Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj akcja z kręcenia kostek w folijkę i przerabianie tego wszystkiego oczywiście na kiszoneczkę. Jak widzicie, trochę udało się już z tego pola zebrać tej trawy. Trawę oczywiście strzeliliśmy sobie w kostki, kostki największe jakie są możliwe. A dlaczego? A dlatego, że po prostu mogę. <laughs> Nie chce mi się bawić w mniejsze kostki. Największe jakie są możliwe to chyba 240. Prasa kwadranta pozwala na to, więc skorzystam z tego. Jak widzicie, właśnie jestem w trakcie owijania. Lekki timelapsik, żeby to jakoś tak sprawnie, ładnie wyglądało. Możliwe, że jeszcze w tym odcinku da się też trochę załadować tych kostek na przyczepę. Jak widzicie, na razie nic tutaj, żadnych zmian większych nie ma, nic nie zaszło. Na pierwszy rzut w planie mam do zakupu, na tą chwilę do zakupu jest rozsiewacz wapna, żeby poprawić glebę, na której rośnie ta trawa. <coughs> Na razie w tym roku będę zbierał tutaj trawę, ale to myślę, że sobie to zrobię poza serią. Pozbieram sobie tą trawę, zarobię trochę pieniążka i jak będą jakieś inne akcje, no to oczywiście będą się pojawiać następne odcinki na kanale. Jak widzicie, możecie już na pewno zauważyć od pierwszego odcinka lekka zmiana layoutu, wyglądu z przodu. Możecie zobaczyć moją szpetną mordę. Moja szpetna morda jest widoczna dlatego, że właśnie w tej chwili również prowadzę live na Twitchu, na którego serdecznie gorąco zapraszam. Może będzie taka okazja, żeby sobie na przykład pograć razem, postreamować sobie razem, pogadać może nie tylko o farmingu, ale o innych rzeczach również, więc gorąco serdecznie zapraszam na mojego Twitcha. Wszystkie linki będą w opisie, także nie przejmujcie się, nie martwcie się, że nie uda wam się tego znaleźć.
No i cóż, co jeszcze mogę wam więcej powiedzieć? W skrócie, co będzie robione, już wiecie, z pierwszego odcinka widzieliście praktycznie wszystko, co jest w tej chwili dostępne na moim gospodarstwie. Małe, bo małe, dosyć jeśli chodzi o maszyny nowoczesne. To wyłącznie ze względu na to, że aktualnie scena moderska, jeśli chodzi o starsze maszyny albo o polskie jakieś tutaj takie zagłębie maszyn, no to jest to jeszcze w tej chwili niski poziom modyfikacji i po prostu nie chcę na niej grać, bo szkoda mi czasu na czyszczenie logów i ewentualne jakieś tam poprawki, które trzeba by było zrobić. Więc stąd też maszyny, których używam w mojej serii, głównie są oparte o ModHuba, chociaż też niekoniecznie, dlatego że mam bardzo dużo skryptów poinstalowanych, które pomagają mi tutaj trochę albo pograć sobie bardziej realnie, albo ewentualnie też w jakiś sposób zmodyfikować tak rozgrywkę, żeby była przyjemniejsza i dla oka, i dla duszy, może tak. Tak jak mówiłem, w planie rozsiewacz wapna, rozsiewanie wapna chyba sobie zostawimy na następny odcinek. Tutaj dokończę zbierać te, to znaczy dokończę owijać kostki i też prawdopodobnie będziemy się widzieć już na następnym odcinku, gdzie będziemy ładować sobie te kostki na naszą przyczepkę, naszą ładowarką. Więc Claas będzie w użyciu. No jak widzicie, trochę tego jest, także tego ładowania trochę będzie. Zwłaszcza, że jest to trochę czasochłonne, jakby nie patrzeć. Dlatego stąd bardzo dużo ludzi właśnie używa autoloadu, no bo po prostu jest to czasochłonne. No ale jeżeli rozgrywka ma przynosić frajdę i to ma być zabawa, no to dlaczego nie? Warto sobie zainwestować na przykład w jakiś fajny joystick do gry i wtedy naprawdę przyjemnie się pracuje. W sensie, no jest naprawdę świetna zabawa, jeśli chodzi o ładowanie, bo macie tak naprawdę władzę nad ładowarką, takie przedłużenie ręki. No na pewno nie to co myszka, niestety myszką trzeba umieć sprawnie operować, aczkolwiek jeżeli ktoś umie, no to chwała mu za to. Ja nie umiem. Oduczyłem się w momencie, kiedy do mojego zestawu trafił joystick Thrustmastera, więc od tamtego czasu nie pousuwałem tych modyfikacji, jeśli chodzi o autoload, z tego prostego przykładu, że głównie chodzi o to, żeby te kostki się ładnie układały. Nie chce mi się ich po prostu układać. I to tyle. Dlatego tylko zostawiłem sobie ten autoload, dlatego że nie chce mi się tych kostek układać na tej platformie. Jest to po prostu czasochłonne i niepotrzebne. Mógłbym oczywiście to robić, nie byłoby z tym żadnego większego problemu. Jeśli chodzi o joystick, no to on jest naprawdę na tyle... Uciekło mi słowo, na tyle perfekcyjny, że można się nim doskonale bawić i właśnie zbierać te kostki. Tu sobie włączymy, żeby nam układało ładnie. Sobie podjedziemy gdzieś tutaj na środeczku i sobie będziemy te kostki zbierać. Silnik sobie wyłączymy, bo szkoda ropy. No i lecimy. Trochę sobie tutaj pozbieram, no bo trochę tego tutaj jest. <laughs> Jakby nie było, w sumie dużo, dużo. Myślałem, że tego będzie trochę mniej. No ale cóż. Potem będzie z tego niezły hajsik. O, układają się. Super. No i o to chodziło. A tak to sobie można to po prostu właśnie fajnie zbierać i wykorzystać do tego właśnie joystick. Nie wiem, jaka jest jakość tego joysticka od Logitecha, ale jeśli chodzi o Farmsticka od Thrustmastera, to szczerze polecam, bo myślę, że nie tylko do farminga się przyda, ale do innych gier symulacyjnych, jeśli lubicie symulatory, to na pewno też będzie fajny.
No, obawiam się, że jeżeli ktoś już sobie zainwestuje w taki joysticzek, to już raczej nie będzie chciał grać na myszce, na pewno w farminga już <laughs> nie zagracie, to wam gwarantuję, więc warto. <clears throat> No i cóż, słuchajcie, widzimy się i słyszymy się na następnym odcinku. Ja sobie dokończę tutaj zbierać moje kostki, albo dokończymy na następnym odcinku i pogadamy sobie na temat dalszych prac i ewentualnie rozwoju gospodarstwa na Szpakowie. Ja wam życzę oczywiście miłego popołudnia, wieczoru, czy tam dnia, w zależności od tego, <laughs> o której to oglądacie. Trzymajcie się, Smok z tej strony. No i do zobaczenia.